Zapraszam Ciebie na poranną rutynę jogi kundalini zaraz po przebudzeniu. Delikatnie, kiedy obudzisz się, połóż się na plecy i połóż dłonie na Twoją twarz i zacznij masowanie Twojej twarzy. Oczy są nadal zamknięte. I kiedy trzymasz swoje ręce na twarzy, delikatnie otwórz oczy, aby przyzwyczaiły się do dnia, do światła. I z tej pozycji przejdź do skrętu tułowia na jedną stronę, rozciągając pierwszy bok, Twój kręgosłup, Twoje biodra. Wykonaj kilka głębokich wdechów i wydechów. I przejdź do drugiej strony. Rozciągnij drugi bok, wykonując głębokie wdechy i wydechy. I z tej pozycji na plecach wykonaj pozycję wyciągniętą, aby połączyć się z Twoim centrum, z Twoim pępkiem, z siłą środka. Wykonuj to razem z oddechem ognia, unosząc delikatnie głowę i stopy. Oczy są zamknięte, skierowane na Twoje stopy. Mniej więcej minutę, 45 sekund. Odpocznij przez moment i od razu przejdź na prawą stronę. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, to wzmocni Twoje serce. I wykonaj kilka głębokich wdechów, wydechów. Z tej pozycji przyciągnij kolana do klatki piersiowej i Twój nos do kolan i wykonaj znowuż głębokie wdechy i wydechy lub oddech ognia. Około minuty 45 sekund. I z tej pozycji delikatnie przejdź do pozycji skały. Usiądź na piętach i zrób skłon do przodu, rozciągając kręgosłup.
I połóż się na plecach, delikatnie masując dłonie i stopy. Aktywujemy meridiany, budzimy energię i jesteś gotowa do dnia. Rozciągnij.